Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
O Jezu. Zatkało.
Co teraz czujecie?
Szok.
<laughs> Napięcie i stres.
Szczęśliwi jesteśmy z tego, że wchodzimy do nowego domu.
Serce to mi chce z klatki piersiowej wyskoczyć, tak bije mocno. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co się wydarzyło w środku.
Od razu przy wejściu chcieliśmy was powitać kwiatami, żeby było już na wstępie radośnie.
Ale pięknie.
Pięknie.
Nasza, jak my kochamy zieleń, przepięknie.
Ślicznie. Nowa elewacja, nowe okna, kwiaty, wszystko odświeżone.
Ale baja.
Ale pięknie, bo przepięknie.
Szok. Patrz, jak się jasno zrobiło z tyłu.
No tak, pięknie.
Widno, przede wszystkim jest widno, czego brakowało. No jest, no, super.
Po tym, co przeżyliście, ja wiem, że ciężko wyzbyć się strachu i ja mam nadzieję, że fakt, że wymieniliśmy instalację elektryczną w całym domu i zamontowaliśmy czujki dymu, pomogą wam się tego strachu
No,
Tak, tak,
wyzbyć raz na zawsze.
kamień z serca.
tak.
Także jestem spokojny, mogę teraz spokojnie spać.
Ja bym chciała dosłownie, żebyście głęboko odetchnęli.
Poczułem, że jest inny zapach, taki nie spalenizny, tylko takiego drewienka świeżego.
Tutaj nad wami jest boiler, dzięki o. któremu będziecie mieli ciepłą wodę. A jeżeli już będzie ten moment, kiedy będziecie mieć podłączony gaz, to tutaj macie dwufunkcyjny piec gazowy.
Wow. Duża y, ulga, bo już nie trzeba palić w piecu, przynosić tego węgla, rozpalać.
Drobne e, rzeczy na pamiątkę.
Nawet Abi jest.
No, jak to nawet?
A, tak.
Przecież to jest członek rodziny, prawda?
Tak.
Nasza córunia to jest.
No. Niech zawsze uśmiech gości na waszych twarzach.
Na pewno będzie gościł.
Na pewno będzie gościu, tak.
Idziemy dalej? No to chodźcie.
Idziemy dalej.
Ja...
Jezu.
To nie ten, to nie ten dom. Ja...
Jezus, kochany drogi. To nie można tego opisać nawet w jednym słowem, no to jest wszystko przepiękne.
No po prostu jak zobaczyłem to pomieszczenie, to poczułem szok. Ten pokój wygląda jak z jakiejś reklamy.
Nie, to jest nie do uwierzenia po prostu, to jest sen.
Zobacz, jakie piękne kwiaty. Jej.
Kto będzie dbał o kwiatki?
Będzie grafik to na tydzień. Uwielbiam kwiaty, tak jak no, cała nasza rodzina.
Patrz, za nami szafa.
No i to nie byle jaka szafa, słuchajcie, bo dla was specjalnie tę szafę wykonał Darek Stolarz.
Kawał szafy.
O, super.
I zobaczcie, ta szafa jest, to chyba jest największa szafa, jaką Darek zrobił.
Otwieram szafę, a tam ubrania. Skąd? No nie wiem skąd, ale zdziwiło mnie to, zaskoczyło. Ale jestem szczęśliwy z tego powodu. Stół.
Wspólny stół.
Teraz jest tyle miejsca zrobione tutaj.
Tak, każdy będzie miał swoje miejsce, nie będziemy, że Bartek je w, u siebie w pokoju przy biurku, tylko będzie, będziemy siadać przy wspólnym stole.
No bo tak jedliśmy. Teraz siadamy całą rodziną przy stole i no nie da się opisać, jak, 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 jak no przeżywam to strasznie. Bardzo pięknie jest.
Patrzcie, chłopaki.
Wow!
Nie musimy się martwić o zakupy na jutrzejszy dzień. Pięknie.
Zmywarka.
Marzenie moje się spełniło. Zmywarka do mycia, nie będę musiała myć.
No jak zobaczyłem jej reakcję na tę zmywarkę, to po prostu byłem tak ucieszony, że no nic mi tyle uśmiechu nie przyniosło.
O! A od razu znalazła legowisko dla siebie.
A legowisko? Legowisko, Abusia.
Abi się tak samo dobrze odnalazła, powąchała wszystkie kąty, poznała.
No gościu.
No zobacz.
To teraz będziemy grać. Pa, patrz jak wypas.
Pasuje, dobra?
Siedzimy, gramy. Stary.
Taką właśnie miałem chyba.
No tylko, że spłonęła.
Zobaczyłem konsolę, <laughs> też się bardzo ucieszyłem, no będziemy mogli z tatą tak samo grać razem. No, bardzo fajna sprawa, dziękujemy bardzo.
Śmiało, <laughs> zapraszam.
Patrz, pralkę
Jejku, jaką my mamy dużą łazienkę, od kiedy?
Mamy prysznic taki płaski, jak chcieliśmy, zobacz.
Łazienka jest przepiękna. Zawsze mieliśmy łazienkę malutką. Nawet nie można tego opisać, jak, jak jest pięknie zrobione.
Nawet pralka się zmieściła.
Właśnie, nawet zawsze pralkę mieliśmy w kuchni.
Ale śmieszna krowa.
To taki drobny e, dodatek humorystyczny.
Ta krowa zrobiła całą robotę w tej łazience, bo będzie się brało z przyjemnością i z uśmiechem kąpiel.
Pokój Bartka.
Wow.
Hmm.
Nie spodziewałem się, że tak może pokój wyglądać nawet.
Zobacz, twoje ledy ulubione.
<laughs> Jestem bardzo zadowolony, że mam taki pokój. Uwielbiam ledy, uwielbiam różne światełka. Jest idealnie, po prostu jest wspaniały.
Jesteś szczęśliwy?
Bardzo. Dziękuję.
Zapraszam.
Siądź sobie, wypróbuj.
Masz swoją rajdówkę teraz.
O, jaki mięciutki.
Ja wiem, że biurko ma służyć do nauki, ale czasem trzeba odpocząć.
Odpocząć. Ale bardzo fajne.
I wtedy szalejesz.
Wrócą na pewno te wspomnienia ze starych czasów, gdy z tatą właśnie graliśmy w jakieś wyścigi właśnie na konsoli. A ty mówisz, że masz bezrękawnik. Ja też mam. No jak zobaczyłem wszystkie ubrania, tam bezrękawniki, koszulki, to bardzo się ucieszyłem z tego. I czuję, nigdy nie widziałem tak pięknego pokoju. Nigdy. Dzisiaj jest mój najszczęśliwszy dzień życia. Dosłownie moje marzenie się spełniło, no bo mieszkanie jest wyremontowane, jest bezpieczne.
Pokój pana Artura i pani Justyny.
Jejku, kochany, jak pięknie. Przepięknie, nie pięknie.
Najważniejsze to jest to, że teraz mamy osobną sypialnię.
Tak.
Będzie się można normalnie wyspać jak człowiek.
Ciężkie zaskoczenie, że to jeszcze można było dla nas coś wygospodarować pokój, bo zawsze byliśmy tak w takim pokoju przechodnim. Superancko.
Nareszcie każdy ma swoją szafę.
Tak, swoje miejsce.
W naszym pokoju wszystko jest zrobione przepięknie. Ściana jest przepięknie zrobiona z tapety, ale wygląda jak obraz, jakby to było płótno. O, łóżko jakie wygodne, mięciutkie.
A jak teraz zmieni się wasze życie?
Będziemy żyć bezpieczniej, bez zmartwień, bez tyłu głowy, że coś musimy zrobić, że coś musimy naprawić.
Przekonałem się, że to hasło wspólnie robimy dobro dosłownie jest prawdziwe, realne.
No tutaj macie, słuchajcie, taką ciszę i spokój, ale ja czuję, że y, chyba... Proszę?
Dzień dobry.
Cześć, synu. Jesteśmy szczęśliwi, radośni i bardzo jeszcze raz dziękujemy z całego serduszka telewizji Polsat za pomoc, którą nam udzieliliście. Abi, zobacz, twoi wybawcy przyszli.
Chodź, Abiśku.
Ale ja się, jak się rwie.
Cześć. Pamiętasz nas?
Chodź,
Chodź, tatuś na bok.
proszę.
Pamiętasz nas?
A to jest też niesamowite, że państwo tutaj dzisiaj z nami jesteście.
Nam jest bardzo również miło, że zostaliśmy zaproszeni do tego programu.
Myślę, że brawa też za to, co państwo zrobiliście.
Dziękujemy. Dziękujemy.
Ten dzień jest bardzo wyjątkowy, bo całe życie nasze się dosłownie odwróci do góry nogami, będzie wszystko inaczej.
Nie każdy by tak zareagował, a wy potraktowaliście tego zwierzaka jak członka rodziny, wiedzieliście.
Tak.
Nawet się nie...
Jak ważny jest dla rodziny, prawda?
Dokładnie, nawet się nie zawahaliście i okazaliście tak ogromne serce.
Mm.
Reanimacja psa była jak dla mnie naturalna, ponieważ sama posiadam psa rasy Amstaff i poczułam się po prostu w obowiązku, żeby to małe stworzenie uratować.
Kierownica.
Mega fajnie.
Miejsca sporo nawet, nie? Łóżko.
No.
Ledy wszędzie.
Patrz, jaki fajny ten obraz.
mhm. Ledy, tak jak chciałeś. Udało się. Bardzo się z tego cieszymy. I dziękujemy oczywiście za pomoc. Mega, jest mega pięknie.
A Biśka nawet spanie dostała.
Widzę, że to tak działacie z rozmachem. Przepiękne, bardzo dziękuję.
Fantastyczne. Jestem w szoku. Nie mogę uwierzyć, że udało się tak zrobić.
Dziękujemy bardzo.
Polecamy się na przyszłość. <laughs> Oby takich sytuacji było jak najmniej.
Chciałbym podziękować całej telewizji Polsat, yy, całej brygadzie, co tutaj remontowali.
Uratowaliście nas, normalnie uratowaliście nas.